W ostatnim czasie otrzymałem bardzo ciekawą wiadomość od jednego z moich widzów na Instagramie. Hej Mex, stworzyłem moim zdaniem bardzo interesującą mapę w GeoGuessr, każdy znak z nazwą miasta w Polsce i dodałem wszystkie, czyli tysiąc dwadzieścia miast. Może chciałbyś się sprawdzić? No oczywiście, że chciałbym się, mój drogi widzu, sprawdzić, tym bardziej, że na tej mapie mamy zawarte każde miasto w Polsce, więc może, widzu, nawet trafię na twoje. Nie chcę nawet myśleć, ile trwa zrobienie takiej mapy, a na dodatek na ten moment tylko dwadzieścia trzy osoby w nią zagrały. Także myślę, że uda nam się zrobić całkiem fajną reklamę. I dodatkowo z tego co widzę, nikt jeszcze na niej nie zrobił perfect score'a. Także prawdopodobnie zaraz ustanowimy rekord Polski. Na sam start, moi drodzy, chcę... O, Hajnówka, ale się lokacja trafiła. E, to jest bardzo ładne miasto na Podlasiu, w rzeczy samej, to już blisko granicy z Białorusią. Na sam start chcę zrobić po prostu dwadzieścia pięć ka, także nie walczymy tutaj, moi drodzy, o jak najlepszy czas. To przyjdzie na to za chwileczkę. O Jezu, ale w tej Hajnówce, zobaczcie, nie mamy tutaj żadnego line-upa drogi, nic. Nie ma żadnego skrętu, nie ma niczego. Ojej, ależ to będzie ciężko tutaj. Ojej. To tutaj tylko i wyłącznie... A nie, mamy jakiś skręt, dobra, to jest wygoda. Mamy skręt na wygodę, okej, no czyli jesteśmy gdzieś tutaj. Ojejciu, no i teraz jak to w ogóle... No niby nie jest daleko, nie? No jesteśmy teraz w tym miejscu. Jak daleko możemy być? Tutaj? Gdzieś tu. Ach, no niestety. O to chodzi właśnie. To jest tak niesamowicie ciężka mapa i możecie sobie nawet z tego nie zdawać sprawy. Przez to, że możemy się pomylić tylko o dwadzieścia pięć metrów, no to sprawia, że jest to niesamowicie ciężkie. No dobrze, pierwszą grę, tak jak mówię, robimy sobie na luzaczku, także spoko. A i widzowie, pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek byliście w miejscowości, która pojawi się w dzisiejszym odcinku, zostawiacie łapę w górę. No tak się umawiamy zawsze z widzami, więc i w tym wypadku również tak będzie. Gdzie jest miejscowość Jasień, bo ona jest odpowiedzią w tym wypadku. A i jeżeli chcecie za darmo zagrać w ta, w, na przykład w tą mapę w GeoGuessrze, to wbijajcie na Discorda, udostępnię wam dziesięć gier właśnie za darmo na tej mapie, więc będziecie sobie mogli zagrać i będzie im bardzo miło, jeżeli e, to zrobicie, bo rozwijamy się, jest to największy Discord GeoGuessra w Polsce i tyle. Dobra, mamy ten Jasień. E, wjeżdżamy sobie tutaj, gdzie jest D... Ojej, bym tutaj powiedział złe słowo prawie, Jasień. My mamy główną drogę. Czy to jest ta główna droga? Bo to by... O, jest. Dobra. My jesteśmy przy wjeździe do stacji, czyli gdzieś tu po prostu. O tym właśnie mówię, jak niesamowicie będzie to ciężkie. Jeden metr. Ta lokacja mogła być nawet słabo zmapowana. I to, moi drodzy, sprawia, że już nie mam szansy na perfect score'a. No dobrze, spróbujmy więc zrobić to jak najlepiej potrafimy. Jędrzejów. O, Jędrzejów jest koło Kielc, jeżeli dobrze pamiętam. A wręcz jestem pewny, że gdzieś tutaj się znajdował. Jest Jędrzejów i mamy Piaski. I my będziemy gdzieś tutaj. O kurczę, no to też nie jest <laughs> najłatwiejszy line-up życia.
Co zresztą widzicie, mam jakiś skręt w prawo w sumie. Uuu, który to będzie? Ten? Chyba ten i my jesteśmy gdzieś tu. Czy mam jakiś skręt w lewo? To byłby ten? <laughs> Chyba to nie jest ten skręt. Ale to musi być i tak to. Ale nie widzę... A, to jest ten skręt chyba. Tak, to jest ten skręt. Dobra, i my jesteśmy... No gdzieś tu. Dobra, mamy pierwsze pięć ka. W miarę szybko poszło. Czarne. Hmm, no to jak są czarne, to i muszą być białe gdzieś tutaj. No dobrze, wjeżdżamy z czarnych i wjeżdżamy zarazem. <laughs> Ale ironia losu. Gdzie jest miejscowość Czarne? To jest dobre pytanie. Powiem wam tak szczerze, że nigdy nie słyszałem. Tak mi się wydaje o tej miejscowości. Ale tam mamy fajny skręt, który nam na pewno pomoże, więc zaraz musimy po prostu znaleźć miejscowość Czarne. Koło czego jest? O, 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 to nam pomoże. Koło Szczecinka i Człuchowa. Szczecinek jest tutaj, Człuchów tutaj, Czarne tutaj, no i git. Dobra, więc teraz wystarczy jeszcze to troszeczkę zline-upować. Ten line-up ma sens. Ogólnie mamy tutaj wyjazd w prawo i w dół. Mm, o, na przykład coś takiego. Tylko to nie jest tak krótkie, więc to na pewno nie jest to, bo tutaj mamy jeszcze, o, tutaj jest bardzo długa droga. Więc to. To ma dużo sensu moim zdaniem. Tak jest, to miało bardzo dużo sensu. Racibórz, kurczę. I znowu już cięższy line-up, chociaż mamy tu jakiś skręt w lewo. No dobra, Racibórz jest tutaj. I nie mamy miejscowości, z której wyjechaliśmy. Kurczę, to zawsze pomoże troszeczkę. No dobra, mamy gdzieś taki kąt, więc jest szansa, że jesteśmy na przykład na tej drodze. Chociaż bardziej by fitowała ta? Nie, bardziej chyba ta. No dobra, zobaczmy zresztą. Mamy tutaj taki wjazd, mamy Sudół. Okej, czyli jest coś, Sudół. A, czym jest Sudół? <laughs> Fa o, tutaj jest Sudół, okej, czyli my jesteśmy centralnie gdzieś tu. W sumie możemy być tu. Mm, tylko ten skręt chyba, chociaż może mieć sens. Tak, to jest chyba ten. Nawet. Czy jest tutaj jakiś skręt jeszcze na ulicę Wiosenną? Oj, nie widzę. Hmm, może to jednak nie byłby ten? A nie, jest, dobra, jest, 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 bo jest na ulicę Wiosenną. Czyli to będzie ten malutki. No, czyli my jesteśmy gdzieś tu. Dobra, idealnie, pięć metrów. Pilzno, uuu, Strzegocice. Pilzno i Strzegocice. Gdzie jest Pilzno i gdzie są Strzegocice? To jest dobre pytanie. Postarajmy się to znaleźć. Cmentarz Pilzno. No dobra, no to wszystko wiemy. Wszystko wiemy, gdzie to. Nie no, żartuję, oczywiście nie mamy pojęcia. Może tu jest coś fajniejszego napisane. Pilzno, pięć dziewięć.
pięć dziewięć to chyba byłyby te regiony Polski. Ale nie jestem pewny, bo to kod pocztowy, a numer telefonu to są dwie różne rzeczy. Oczywiście na ich podstawie nadal da się znaleźć region, ale ja już tego nie pamiętam. Zaraz postaramy się... O, tam był piękny znak, który na, na pewno dużo powie. O, Tarnów i Rzeszów. No to widzicie, kompletnie by to zawiodło w tym wypadku. Pilzno jest tutaj. Dobra, wróćmy się. Bo jesteśmy w Pilznie, ale wyjeżdżamy ze Strzegocic. Strzegocice są tutaj. I teraz tak, wypadałoby to znaleźć. Myjnia bezdotykowa. Kąt drogi jak leci? O tak chyba. Są jakieś delikatesy. Hmm. Pewnie nie ma tego motelu oznaczonego. Sta- A nie, tu są delikatesy, okej. Gdzie one były? O tutaj. Okej, i mamy tutaj zaraz jakiś skręt Staszica? Tu jest po prawo ulica. Chcę zrobić pierwsze dwadzieścia pięć ka, więc tutaj wodociągi. Staszica jest, okej, dobra, mamy Staszicę. Jesteśmy centralnie przy delikatesach. Tu tego skrętu nie ma w delikatesy, ale no jesteśmy tu. Dobra, mamy, mamy. Została nam ostatnia miejscowość. Nie podoba mi się, że będzie troszeczkę cięższy line-up, ale dobra, no może damy radę. Co tutaj mamy? Bartoszyce. Bartoszyce są gdzie? Gdzieś koło Królewca, tak, tutaj są Bartoszyce, no to ten znak nas nie obchodzi. Górowo Iławeckie. Musimy znaleźć teraz tą miejscowość. O! No dobrze, my tutaj centralnie sobie wjeżdżamy, czyli jesteśmy prawdopodobnie gdzieś w tych regionach, ale upewnijmy się. Mm, dobra, ten znak chyba nie będzie za bardzo. Góra, gór, góra i Górowo. Wow! Czyli mamy rondo teraz. Tak, tak. Czyli to może być to. Teraz, jak się domyślam. Ty, ale da się zmienić znowu na tamto? Co to było? To był jakiś coverage w ogóle niezwiązany z Googlem. <laughs> No to ładnie, no to ładnie. O, tu jeszcze jest inaczej. Nie, mamy tutaj ewidentnie jakieś rondo. Kurczę, żeby dało się zmienić cmentarz komunalny jest gdzieś. Tutaj jest cmentarz komunalny. Dobra, no jesteśmy centralnie tu. Hmm. I teraz jak blisko, no. To będzie naprawdę nie taki oczywisty line-up. Bartoszyce, przejście graniczne, okej. Hmm. Nie ma tutaj napisanego ronda, ale... O, czyli my byśmy byli jakoś... Kurczę, dlaczego nie da się tej generacji kamery zmienić normalnie? O. I my byśmy byli... I byliśmy centralnie przy znaku. O tak. No tak.
Ale sześć minut trzydzieści sekund. Tyle razy, ile wywaliłem się nagrywając ten odcinek, po prostu kilka metrów sprawiło, że nagrałem sobie swój najlepszy wynik poza po prostu tym i teraz go skomentujemy, moi drodzy, więc zobaczcie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten otoż wynik. Mamy tutaj, wam powiem tak szczerze, od razu lokację, którą wiedziałem, no Nowy Sącz, to tutaj nie było żadnej pomyłki, myślę, że większość z was doskonale wiedziała, gdzie jest Nowy Sącz. Mieliśmy znak również na Stary Sącz, który jest tutaj na południu, jeszcze chwileczkę się wahałem, ale udało się i ten znak za chwileczkę znaleźć, także to akurat było w miarę łatwe miejsce na tej mapie. Od razu wiedziałem, że tutaj mam jakiś most, kliknąłem, bo to była pierwsza lokacja. Krapkowice tutaj od razu mi przyszło do głowy, że słyszałem, że to jest gdzieś na samym południu Polski, przy granicy z Czechami. I tak, i tutaj już Krapkowice widać. Tutaj warto było to pamiętać, jak widać. Mamy znowu kolejny most. Aczkolwiek tutaj starałem się znaleźć nazwę ulicy, ponieważ no cały czas <laughs> zależało mi na zrobieniu tego dwudziestu pięciu ka. Naprawdę jest to ciężkie. Powiem wam tak szczerze, że oczywiście jak już wiecie, i ja to komentuję, tutaj znalazłem Dino i szukałem go, akurat Dino jest dobrą wskazówką. E, starałem się, moi drodzy, zrobić jak najlepszy wynik. Dlatego pamiętajcie, że będziecie mieli linki do tej mapy w opisie. Ciekawi mnie, ile ten rekord przetrwa, czy chociaż pół godziny po publikacji odcinka. Tego nie wiem, ale myślę, że ta mapa może być całkiem popularną po tym, także zobaczymy, jak długo ten mój mini rekordzik przetrwa. Oczywiście ja będę się jarał, bo go ustaliłem. <laughs> Ojejciu, ma. Jeszcze zanim wszystkich zaprosiłem do zabawy, może Janek tą mapę zagra, więc pewnie szybciutko pobije sobie. Tutaj znalazłem nazwy ulic, chciałem się upewnić, była ulica Bursztynowa. Tutaj na północy już ją widać, więc jesteśmy w regionach, które ja mam zaznaczone. Tak jak mówię, no to wszystko jest z tego względu, że zależało mi na tym, żeby ten wynik był naprawdę dobrze zrobiony. Teraz dopiero znalazłem Bursztynowo, w ogóle, Bursztynowo, Bursztynowa, e, ulica, w ogóle Koło to na, ciekawa, ciekawe mi, Koło to ciekawa miejscowość z racji tego, że znajduje się na samym środku Polski, także to myślę, że każdy z Was wiedział, gdzie ta miejscowość jest. Tutaj oczywiście staram się to zline-upować jak najlepiej potrafię. Miałem sekundowo jakąś przerwę, <laughs> co zabawnie teraz wygląda. No mówię, no troszeczkę czasu straciłem, tak? Ale tyle razy, ile próbowałem zagrać to w lepszy sposób, to jest masakra jakaś. Czas i tak wam powiem, że nie będzie aż taki zły. Tutaj mamy oczywiście Chodzież, to jest taka miejscowość, o której również słyszałem. Sala Królestwa Świadków Jehowy tutaj jest na pewno większą podpowiedzią również, także e, zobaczmy sobie, jak dobrze i szybko to znalazłem. Widać już salę, tutaj od razu ją zobaczyłem, wiedziałem, że jesteśmy przy niej. Można było już klikać, ale mówię, no zależało mi na tym, żeby zrobić ten wynik bardzo, mo- bardzo mocny i bardzo E, bardzo prawidłowy, no mówię, dwadzieścia pięć metrów mnie przerosło, naprawdę jest to bardzo mała odległość. Baranów Sandomierski, no domyślałem się, że to musi być koło Sandomierza, bo w innym przypadku to po prostu byłby niezły skam. Już tutaj widać na południu Baranów Sandomierski udało się znaleźć. E, także no, tutaj już ten line-up nie był aż tak oczywisty, chociaż mieliśmy ten zakręt, który na pewno mi pomoże, ulica Jana Pawła drugiego. No to, to, to było bardzo pomocne w tym wypadku. Mamy to, udało się znaleźć, to jest ten zakręt. Co ciekawe, Dino tutaj jeszcze nie było. Mamy to, jest, udało się zrobić trzy minuty i czternaście sekund. Przyznam wam tak szczerze, że jest to całkiem niezły wynik. Oczywiście jakiegoś niesamowitego szału nie ma, ale znajduje się na pierwszym miejscu, także no bardzo mnie ciekawi, jak szybko uda wam się ten mój rekord pobić, no ale przynajmniej przez chwilę jest to numer jeden w Polsce. Jeden z moich widzów stworzył mapę z każdym urzędem miasta w Polsce. Zachęcam każdego, aby w nią zagrać, a przede wszystkim mam nadzieję, że GeoMex zagra na niej w odcinku. No skoro widz ma taką nadzieję, no to co ja mogę zrobić innego? Ta mapa będzie o wiele prostsza, przynajmniej tak stawiam. O, Żyrardów. Mamy od razu miejscowość Sadzia, Urząd Gminy w Żyrardowie. Gdzie się znajduje? Nie będziemy musieli tutaj aż tyle line-upować, bo wystarczy, że znajdziemy jak najszybciej Urząd Miasta. No pewnie jest gdzieś w centrum, jak to zawsze te wszystkie urzędy zresztą się znajdują. Mm, osiedlowy dom kultury. Jedyny pro... O, Żyrardów, centrum... A nie, czekajcie, Centrum Kultury. Powiatowe Centrum Pomocy to też nie to. Ale to wszystko ma sens, żeby to było gdzieś tu. Dobra, możemy jeszcze tylko wyjechać, zobaczyć, co tutaj mamy. Nowy Świat. Nowy Świat, jak Aldous Huxley. Hmm. No dobra. Gdzie my mamy... Czego jeszcze nie widzę Urzędu Miasta? Żyrardów duże miasto, więc nie tak łatwo chyba znaleźć. A! Przecież to zawsze jest centrum. No i to też wygląda jak po prostu wielkie centrum miasta. Wait, what? Tutaj jest jakiś kościół. Nie, no były tu kościoły. Widziałem. Tu jest kościół chociażby. To tu gdzieś nie tutaj? Jak jest kościół widoczny, jest Nowy Świat. O, Urząd Miasta. Dobra, mamy to. Chwilę to zajęło jednak. A tutaj co to jest? Kaczory. Uuu, gdzie znajdują się kaczory? Ojej. <laughs> Chodzież, o, Chodzież wiem gdzie jest. Chodzież jest gdzieś tutaj. W tych regionach. Tak, tu jest. Kaczory są blisko, są blisko, na szczęście. Także o, i tutaj powinniśmy o wiele łatwiej znaleźć sobie Urząd Miasta, z racji tego, że kaczory są po prostu o wiele mniejsze.
Chociaż to też nie jest reguła, wcale nie oznacza to, że na pewno je od razu znajdę. Zresztą widzicie, już powinienem je w sumie mieć, a nie mam. Ale no mówię, no jest bardzo rano. <laughs> O, Urząd Miasta, Gminy. Jest, dobra, więc całkiem szybko poszło. Mamy tutaj kolejny urząd gminy, ale gdzie? Przeczytamy w Plas... Piaskach? Na co mamy drogę? Na Chełm i Zamość. Jest tutaj taka miejscowość, jakieś... Pla... Chełm i Zamość. Piaski, więc to chyba jest to. No, to by miało sens. Mam nadzieję, że tutaj się nie mylę. Urząd Miejski. Dobra, jest, udało się. Piaski szybko poszły. Grajewo. Eee, Grajewo od razu tutaj mam w głowie. Grajewo. Czyż jest Grajewo, dobra, okej, jest, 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 jest. Centrum tutaj mamy jakieś, ale urząd. Gdzie jest jakiś urząd w Grajewie? No dobra, powinniśmy to i tak szybko w miarę znaleźć. Przynajmniej też mi się tak wydaje. Kurczę, nawet tu mi nie zależało na jakiejś super grze, bo ja tutaj żadnych rekordów nie chcę robić, ale no już w miarę czas myślę, że mamy dobry. Gdzie jest jakiś... O, jest urząd miasta. Czy jesteśmy tutaj? Ten urząd jest na południe, jest na południe, więc... Demony przeszłości, moi drodzy. Żychlino. Ha. Pani, gdzie jest teraz Żychlino? Nie wiem, nie wiem i tak muszę zacząć, kurczę, od nowa, no. A czas byłby trzy minuty. Jaki jest w ogóle czas, żeby tutaj być w topce? Mały, okej. Jest bardzo mały czas, żeby być w top pięć, więc no chyba jednak się postaramy. Spróbujmy, bo czemu nie zrobić tutaj coś jeszcze? Konstancin Jeziorna, ładny mają ten urząd miasta, szczerze. Kompletnie nie przypominający nawet. Dobra, Konstancin Jeziorna jest gdzieś w tych regionach. No to jest jak się jedzie na Warszawę, jest Konstancin. Eee, co ja robię? Tutaj jest Konstancin, no. Mówię, właśnie jak się jedzie na Warszawę. On był. Mm, I tutaj jest. Mamy, mamy pierwsze pięć ka, całkiem szybkie. Złotów. Tu jest Złotoryja. Nie, Złotów był gdzieś wyżej chyba. Dobra, zobaczmy. Postarajmy się to znaleźć oczywiście. Mamy rondo, więc rondo będzie tutaj dużo podpowiedzią Złotów. Bohaterów Westerplatte. O, ale ten znak chyba najwięcej pomoże, nie. A, objazd do Człuchowa, no to to dużo da. Złotów w takim razie musi być gdzieś blisko Człuchowa. Złotów, Złotów. O, jest Złotów, dobrze, mamy to. Rondo mamy. Czy to jest to rondo? Chyba nie. Ale stałem, że to nie jest jedyne rondo w Złotowie. O! Urząd Miejski, dobra, mamy to. Mamy pięć ka, szybko w miarę poszło. Tutaj nawet nie mamy nazwy miejscowości. Kańczuga! Kańczuga.
Kańczuga jest chyba gdzieś przy granicy. Czy nie? Chociaż może nie? Kańczuga. Ha. Nie, co tam było napisane? Czy mi się coś zdawało? Pruchnik. Ale o tu nie był Jarosław napisany? Nie, chyba nie. Czy jest? Jest Jarosław, dobra, to jest duża podpowiedź. No tak jest Jar... O, jest Kańczuga. No dobra, czyli blisko Ukrainy. Całkiem. E, spróbujmy znaleźć pięć K, ośrodek miejski, to raczej nie to. Punkt szczepień, Urząd Miasta i Gminy. Dobra, jesteśmy centralnie przy nim, no ale zobaczcie, tutaj mogłem się troszeczkę pomylić. Kurczę, no jest jakaś nazwa miasta, ale nie przeczytam na tej starej generacji. Samorząd. Dobra, jest to chyba pierwsza miejscowość, gdzie nawet nie znam miejscowości od razu, więc to jest problematyczne w jakiś sposób. Korsze. Korsze prawie jak Porsche. Stokrotka, jejciu, jakie stare logo. To są zdjęcia z dwa tysiące dziesiątego roku? Przynajmniej tak wyglądają. Kurczę, oni mają na pewno nowy coverage. Dlaczego nie mogę dostać nowego coverage'u, tylko jeździć? Okej. <laughs> Czy jesteśmy gdzieś blisko granicy? Zatrzymaj się i żyj. Wizy do Rosji. No dobra, no. Hmm. No dobrze. Gdzie jesteśmy? Ulica Ogrodowa. No to gdzieś jakiś Kaliningrad? No bo ja nie wiem, gdzie mogliby wizy do Rosji dawać. <laughs> Korsze! O, bez kitu. Tam było tak. No, to jesteśmy tutaj, okej. No dlatego mają sens te wizy do Rosji. Jesteśmy po prostu przy samiutkiej granicy z Rosją. Mm. Tak, tam były Korsze napisane. Dobra, znajdźmy jeszcze teraz tylko... W sumie to na spokojnie, bo chcemy zrobić te dwadzieścia pięć ka, nie pierdzielić się. Kościuszki. O, jest tu Kościuszki. Oddział P K O. Tylko kompletnie nie widzę urzędu. A jest tutaj, idealnie. Dobra, mamy. Więc jeszcze jedna lokacja dwudziestu pięciu ka jesteśmy. Drawsko Pomorskie. No to tam kiedyś legendarny Jaca Praca wyginał. Powiatowy Urząd Pracy. Eee, to nie to. Urząd Miejski. To. Tak, mamy to. cztery minuty dwie sekundy. Spoko wynik, myślę. Szóste miejsce zajmujemy, jak, tak naprawdę jak na pierwszą próbę. Oczywiście dałoby się ten wynik jeszcze zmniejszyć, ale nie ma takiej potrzeby. Dzięki za dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.